Cześć, cześć, witajcie, jestem Not Hades, to jest no, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy eventowy tryb football, no football amerykański chyba tak się nazywa, chyba, no nawet nie wiem, dobra, gramy w to. Gram pierwszy raz ten tryb, gdy miałem kompa w naprawie, to też taki tryb był. I gram go pierwszy raz w ogóle na kompie. Na konsoli też w niego nie grałem. A na konsoli o wiele lepiej gram niż na kompie, już wam mówię. Na konsoli umiem coś tam trafić z powietrza, a na kompie ledwo co trafiam w piłkę, nie? No tak jest. Dobra, gramy. Nie będę przedłużał. Gramy i gramy i gramy, tylko gramy. Są jeszcze tej misje eventowe. Tak szybko nam dobrało? What the hell? O, ale fajna, fajna mapa. Piłka jest. 22? Przegrywamy 22 do 0. Znaczy do 3. Co się stało? Tryb się nie da grać, moi drodzy. Dawaj, gostek! Nie wpadnie. <laughs> Ale tu się odbija. Gorzej niż Zeus. Kurde, spróbuj na bilet. Próbowałem z obrony taką kontrę fajną zrobić, ale coś mi nie wyszło. Ulala, ale fajne. Wii, champion. No chyba na jakiś sposobów przeciwko trafili. Nawet coś gamoni, którzy mają 20. Bo za jeden gol jest czy nie? Ale ładna budka. Ale budka dla ptaków ładnie siadła. Patrzcie na to. Po jaką fajną dogrywkę zrobił w ogóle. Już myślałem, że on mi bramkę ukradnie. Tak mi serce stanęło. Dobra, leci do nich piłeczka. Dobra. Jay ma piłkę.
Nie tą strona, dobra. Podaj typek, typek podaj. Nie trafiłem się centymetrami. To jest strategia na ten tryb. Kasacjowanie. Nie! Ja chyba złapałem i wjechałem do bramki. Mi się to coś tak wydaje. Tak, złapałem nieco i wleciałem do bramki. O nie. To było trochę nieprzemyślane. No ten na środku dostaje piłkę. Jak? Gdybym grał na konsoli, no to spróbowałbym wyskoczyć, ale to nie konsola. Dobra, drugi gol. Strzelony. Ale dobra, zmieniamy sobie teraz. Ja w ogóle na razie mam MVP założone. Coś tam. Kto będzie miał? Aha, oni, dobra, bo jeszcze nie znam. Leci. Strzał na bramkę będzie. <laughs> Ale nubki. Ale ja sobie darmowy strzał na bramkę na tym trybie robię. Przecież w tym sezonie jest misja na 250 strzałów na budkę. O jakby oni trafili, no to ja bym miał. Brawo! Co? Jaki strach, że on się nie trafi w piłkę, znaczy w bramkę, bo coś. <laughs> Zatrzymał się tak. Ja tak już prawie, już prawie. O kurde, nie trafi. A jednak. <laughs> Taki strach mi chłop napędził. Lecimy na piłeczkę. Wybił mi! Mój jeszcze! Gacek, nie ta strona! Kurna Gacki! Podać, bo ja strzelam. No i... Co oni zrobili? Dobra, wybiłem na szczęście. Ale i tak przegramy raczej ten mecz.
Jak? Ostatnia sekunda i by był remis! Tak blisko, tak blisko byliśmy. Tak byliśmy, tak blisko. Po prostu tak blisko. Bliżej być nie może. Jakie zdzierwo. Jak? Dobra, druga rundeczka taka. Lecimy po Krzysia.